Jak widzicie, sytuacja wyglądająca groźnie, potłuczone auta, straty materialne, ale na szczęście bez jakichś większych obrażeń, jakieś otarcia na skórka i tak dalej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Gdzie jest kierowca? Gdzie jest?
Hello, English oder Deutsch?
I speak English, no problem. You are driver?
Yeah.
Okej.
Who is it?
No, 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 no. Nie, tam. Chyba z tamtym autobusem.
Z autobusem.
A ja was wezwałam, to
Dobra, czy w autobusie są jakieś osoby?
Idę, bo dopiero przyjechaliśmy za...
Idź do autobusu, zobacz, czy są jakieś osoby tam. Ja z panem. Stój tutaj, stay.
Tramwaje brały udział?
Nie, nie, nie. Dobra, tylko autobus. What happened?
What happened? <laughs> Navi sagt here, right,
Yes, you. Oh, to the left.
to the left.
Okay. And bus crash with you.
Und dann ist bus coming. Ja.
Okay. You everything okay?
Ja, ist okay. Bisschen hier, aber.
You feel pain? You have belt?
No, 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 no.
You have belt?
Ja.
Okay. Tak? Show me your pupil.
Wir waren im Auto.
Okay. Everything is okay?
Ja.
You?
Scary, aber it's okay.
You? No problem. Dobra, sprawdzimy w tym autobusie, czy ktoś tam nie ten.
Te-ai lovit, Dani? E la centură, von Gurt?
Where are you from?
Germany.
German, okay.
Alles gut.
Relax.
Mensch, ist okay, gell? Alles gut. Papa und Roland, weil die waren auf der Seite.
I go to the bus. Stay here, don't go.
Jak tam, Eliza? Są jakieś osoby?
Wiesz co, tam jest dziecko z autobusu, nie wiem, czy coś się temu dziecku stało.
Kamil, jak sytuacja?
Wiesz co, dziewczynka zgłasza ból pleców w okolicy nerki, właśnie się badamy i nikt więcej nie potrzebuje pomocy.
Aha. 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 Pani z mamą, tak? Ta reszta też rodzina?
Plecy ci w którym miejscu bolą?
Zem, tak, ze mną.
Dobra.
O, delikatne zaczerwienienie.
Aha.
Tutaj cię boli? Poczekaj, a teraz jak tak naciskam, to boli?
Sprawdź żebra.
W skali bólu od 0, 0 to jest brak bólu, 10 taki ból najsilniejszy, jaki mógłby być, no ile byś oceniła?
Szerzej go.
Jak dotykam?
5.
Na 5.
Dobra, a proszę powiedzieć, ona siedziała, co robiła? Czy stała?
Wie pan co, ja kupowałam bilety, a akurat byłam odwrócona.
A pani też stała w tym czasie?
Ja stałam, tak.
A pani się przewróciła, czy nie?
Nie, ja się trzymałam, a ona, nie wiem, czy kucałaś, czy co robiłaś?
Aha. A ty stałaś, czy siedziałaś?
Ja widziałem, ona
Ja byłam
Co to było?
była tak.
Aha.
A kucała i się przewróciła. A przewróciła się na plecy, tak?
W momencie uderzenia ona po prostu chyba w jakąś
Nie wiem.
Tak.
metalową rurkę.
Dobra, a pani chce, żeby ją zabrać do szpitala?
Panią razem z dzieckiem do autobusu, światło będzie włączone, niech to dziecko siedzi w autobusie bezpiecznie. Ma pani jeszcze włącz światło na wozie. I uruchom ten silnik w ogóle. Tu państwo sobie wejdą i włącz światło na wozie, uruchom silnik.
Tak.
Pani weźmie syna ze sobą.
O.
Tak?
Pani weźmie syna ze sobą.
No.
Tak? Niech wejdzie, tak, oczywiście, żeby sobie siedzi tutaj z kolegą ratownikiem na spokojnie.
Siedźcie sobie. Tak jest.
A powiedz mi, ta rodzina gdzie jest?
Rodzinie niemieckiej nic nie jest. Oni ten sam numer co wtedy z tym dostawczakiem. Chcieli skręcić w lewo, nie zauważyli tramwaju. Dobra, ty jesteś tutaj, Kamil.
Czekamy na karetkę.
Siema.
Siemka, siemka.
Witam cię. Tylko uważajcie, bo jedzie tramwaj.
Weź sobie tutaj zaparkuj, bo musimy poczekać tak na wypadkową. Tak powiedziałam. No. Dziękujemy. Trudno, przyjedzie, wiesz. Przyjedzie policja, to weźmie tam.
Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, cześć.
Cześć, chłopaki.
Cześć.
Co się stało?
O to uderzyło.
Aha. Upadłaś, tak?
Tak, bo to było zderzenie z samochodem.
Uderzyłaś. Pani jest mamą? Pani jest mamą? Mama, zapraszam.
Tak.
A brat siada na razie z ciocią. Siadaj. Tak, jeszcze możesz zostać.
Sytuacja, jak widzicie, rozwojowa. To miejsce jest miejscem znanym z tego, że auto jadące lewoskręt nie zwraca uwagi na lusterko. Jadą tutaj zarówno tramwaje, jak i też autobusy. No i w tym momencie dochodzi do częstych tutaj kolizji, a także wypadków, no bo kolizja to wtedy, kiedy nie ma poszkodowanych, a wypadek to wtedy, kiedy ci poszkodowani się znajdują. Dobry wieczór.
Tutaj trochę pokiereszowany kolano, no i usta też, tak powiem.
Ale nie pobite, bo mamy zgłoszenie, że pobite.
Nie, nie, nie.
Nie.
Karetki, dobra?
Pomóż mi ten, podnieść go.
Tak, ja pomogę, no.
No, wstajemy. Halo, wstajemy.
Wstajemy, proszę pana.
Do góry.
No, wstajemy na nóżki, wstajemy. Wstajemy. No. No. O! Dobra, stoisz już?
Ja go tu trzymam.
Trzymaj.
Wyjmij rękę.
Pan się trzyma. O, super.
Do góry. Wyżej, wyżej noga. Wyżej noga.
Trzyma. No dawaj.
To już tutaj koledzy, koleżanki powiedzą.
Tak.
No dobra,
Przypnąć wam?
To.
To zaraz wszystko powiedzą. Dobra, my uciekamy, mordo. Trzymaj się. Interwencja zakończona. Pomoc dla zespołu bardzo pożądana. Widzieliście, że poszkodowany był zawodnikiem wagi ciężkiej, więc przeprowadzenie go do ambulansu wymagało zgranej ekipy, zarówno Straży Miejskiej, zespołu ratownictwa, jak i też ekipy z ASR-a, czyli ja i Kamil. No a teraz jedziemy dalej. Siema. Podobno system zadzwonił, eCall, że samochód, że tu wypadek jest. Samochód wysłał wiadomość, eCall.
Siema, podobno Ekol wysłał, że jest wypadek.
No to my do tego samego, kurde, no i tak.
Cześć. Wysłał system, że jest wypadek.
No ale ręcznie, kurde. Tam było, że usługa manualna.
No tak, tak. Siemacie! Cześć, mordo.
Cześć.
Wiesz co, nie ujawniliśmy żadnego. Podobno ktoś wcisnął manualnie alarm w samochodzie SOS, ale nie możemy znaleźć.
Nie, ile tam masz?
Słuchajcie, już takie siły zostały zaangażowane, że zróbmy tyralierę.
Coś trzeba znaleźć.
Coś trzeba znaleźć.
Wiecie, co tu był?
Ale to manualne było, wiesz, zadysponowanie. Przy lusterku ktoś nacisnął SOS. Słuchajcie, historia bardzo ciekawa, kochani. Został wciśnięty przy lusterku przycisk SOS i manualne zadysponowanie służb. I podejrzewam, ale to chyba nie ten rocznik.
Nie, to nowy e-call to musi być nowy samochód w miarę.
Tak, tak.
E-call to jest chyba od 19 roku w ogóle.
Potrzebujecie jakiejś pomocy?
Nie, wszystko dobrze, właśnie nie wiem w ogóle, co się stało. Tak.
Wiesz co? Zadysponowano wszystkie tutaj służby, że ktoś potrzebuje w samochodzie pomocy.
Aha.
I dlatego pytamy was.
No, zdarza mi się tu podjeżdżać często właśnie na spokojną okolicę.
O. A jak wygodnie ci się śpi w tym aucie?
No, ale powiem tu tak samo, inni nocują często jak w tych taksówkach albo jakieś podjeżdżają.
O.
Jest cisza tutaj fajnie, blisko do autobusu, do wszystkiego, gdzie cokolwiek, nie?
Ale ty mieszkasz w tym samochodzie, tak?
Nie, to tak okazjonalnie, no, że po prostu fotele są takie, wiadomo jakie to no.
Chwilowo. Rozumiem. To nie zawsze wygodnie.
Fotele też tanie nie są.
No dobra, przyjacielu, przepraszamy, że cię obudziliśmy, śpij sobie.
Miłego, miłego.
No, miłego wieczoru, hej. Alarm ewidentnie dobiegał z tego miejsca, z tego adresu. Z tego co wiem, firmy, które leasingują na przykład auta z systemem SOS i gdy dojdzie do obniżenia napięcia na przykład, to takie auto potrafi samo wysłać taki alarm. I możliwe, że tak też stało się w tym przypadku. Ale to będzie już do sprawdzenia przez policję, która jest na miejscu. Fałszywy alarm, z tego co by się wydawało. Dlatego udajemy się dalej. Policja przed nami.
Siemano. Co tam się wydarzyło?
A pani i panowie się pobijali.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panieńskie, no. Cześć. Już badamy. Obaj panowie jesteście ranni, tak?
Dobra, to ja się zajmę panem.
Tak, ale ja... To zajmij się panem, ja się zajmę panem. Witam serdecznie, ratownik medyczny Marcin Borkowski. Co się wydarzyło, pan opowie swoją historię.
Dzień dobry. Dobra, proszę mi powiedzieć, co się stało?
Zaatakowali nas.
Został pan uderzony. Ja zbadam pana głowę, zaraz się zajmiemy tym, co jeszcze
Tylko dwie osoby są poszkodowane, czy ktoś jeszcze?
Zamknąć oczy.
Pan powie, stracił pan przytomność?
Chwilę, aż kolegów opatrzą.
Stracił pan przytomność, czy nie? Pamięta pan, tak? To było czym? Nogą, ręką? Jakimś...
Nogą chyba.
Nogą, tak?
No wszystkim go kopał. Ja widziałem to już chwilę, moment, go kopa, kopa i nawet nie zdążył człowiek podlecieć.
Aha. Pan leżał na ziemi, tak?
A jak no?
Wszyscy, tak? Leżeliście na ziemi? A ilu agresorów było wiadomo?
O Jezu, ile?
Nie wiadomo.
No, sześciu.
Dobra. Podnieś pan główkę, dobrze? Zobaczę, ocenię źrenicę. Dobra. No ma pan sporo tutaj tych obrażeń. Nie wiem, czy nos nie jest.
Ja wiem dokładnie, który.
Te oko.
No ale nie będę tam
Krwi z ucha nie ma, wycieku. Pan powie, do szpitala powinien pan pojechać. To widać, że to jest uraz taki od kopnięcia. Bo my w oczach rentgena nie mamy i trzeba byłoby zrobić tomograf komputerowy, żeby zobaczyć, co w tej głowie jest. Zgadza się pan na zabranie do szpitala?
Nie wiem.
To i dopóki nie przyjedzie karetka, która pana zabierze, to się pan zastanowi, dobrze?
Dobrze.
Bo teraz jeszcze pan jest na adrenalinie i troszeczkę pan odczuwa coś innego niż będzie pan odczuwał za 15 minut, bo ta adrenalina z pana zejdzie. Pytanie, czy chce pan do szpitala jechać, czy nie?
Nie chcę.
Nie chce pan jechać do szpitala.
Chyba że z panem. Przystojny pan jest.
Czyli tam Kamil, ten pan do szpitala, tak? Jedzie tam.
No ma pan 2 centymetry do szycia, tak?
Aha, no to musi jechać, dobra. Powiem panu tak, no siniaki się wygoją, ale my nie wiemy, co jest w głowie. Jeżeli pan był kopany, może nie być nic w głowie, a może coś być. I pan powie, zimno panu jest czy nie?
Nie.
Bo mogę pana okryć kocem termoizacyjnym, żeby panu było cieplej. Chce pan?
Nie.
Tak, a pan się zapnie, będzie panu cieplej.
Domyśliłem się. A tu u pana jak sytuacja?
Pan, jak widzisz, jest dosyć mocno poobijany. Już jest karetka.
A, no.
Sytuacja bardzo częsta pod nocnymi klubami, a więc osoba pobita, no i też rozmnożyło się cudownie, z tym, że jedna oczywiście zgodziła się na przewóz do szpitala w celu dalszej diagnostyki, do zaopatrzenia zranienia, ale to tak bywa często. Później dochodzi do tego, że spada adrenalina, emocje, ból zaczyna wychodzić na pierwsze miejsce i też te osoby, a były dosyć dotkliwie pobite, też godzą się na przewóz do szpitala.
Jak śpiewa klasyk, I'm Crazy Driver, rzeczywiście szaleństwo miało tutaj miejsce na Radze Miejskiej. Ludzie nie opanowali auta, wypadli z zakrętu. Zresztą to miejsce bardzo często jest świadkiem różnego rodzaju wypadków. Niekiedy tu na całe szczęście dosłownie o metry został ominięty przystanek autobusowy, a auto zatrzymało się na podstawie schodów i przejścia nad ulicą. Prawdopodobnie było tam więcej osób, które podróżowały tym autem, a w przypadku tego młodego człowieka, który na miejscu został zatrzymany, nie przyznawał się do prowadzenia, twierdził, że kierowca opuścił to miejsce, dlatego jego tłumaczenie plus świadków zdarzenia nie zostały przeze mnie puszczone ze względu na dobro sprawy. Wiadomo, że policja musi przeprowadzić swoje procedury, by ustalić to, kto tym autem się poruszał. Uderzenie było bardzo silne. Urwał się silnik, a także zostało zmiażdżone połowę samochodu. Jestem przekonany, bo świadkowie zdarzenia mówią, że ci, którzy byli w środku, przez jakiś czas nie poruszali się, że kinetyka tego wypadku była tak silna, tak duża, że musieli doznać jakichś obrażeń. Ci oczywiście, którzy uciekli. Dlatego prawdopodobnie gdzieś mogą pojawić się w jakiejś placówce medycznej.
Jeżeli materiał Wam się podobał, bardzo proszę o łapkę w górę, a także byście pozostawili subskrypcję. To pozwoli Wam nie ominąć żadnego cennego materiału. Pamiętajcie też o dzwoneczku. Ten będzie Wam przypominał. Jeszcze raz dziękuję.